Witam ponownie przy projekcie mobiletki. Jeżeli nie oglądałeś poprzedniego odcinka, zapraszam. Tam jest relacja z przywozu mobiletki z kupna. Mobiletka kilka lat stała. I co? Pierwsze co, to trafiła na podnośnik. Poleciały siedzenie, zardzewiały zbiornik, osłony, gaźnik zdemontowałem. Zająłem się poszukiwaniem iskry. Ponieważ nie było iskry lub była bardzo, bardzo słabiutka, więc zacząłem od przeczyszczenia platynek w celu zdjęcia magneta. Magneto jest dość ciekawe, ponieważ ono jest przykręcane do krzywki nabitej na wał, taką nakrętką, to znaczy do wału, ale na nakrętce, na krzywce są wypusty i magneto jest zakładane na krzywkę. Tutaj jest taka duża nakrętka z otworem kwadratowym 10 mm. Można użyć klucza kwadratowego 3/8, chociaż nie polecam. Poprzedni właściciel albo któryś z poprzednich miał tego typu klucz dorobiony. Widać, że był używany. W celu zblokowania magneta tutaj powinien być taki klucz pasowy, przyrząd. Podobny jak do filtra oleju, tylko znacznie większy. Ja użyłem pasa transportowego, dokładnie takiego wąskiego pasa. Podparłem z tej strony tutaj klamrę po prostu kołeczkiem, używając czujniczka udarowego. Udało się tę nakrętkę odkręcić, sprawdzić stan aparatu zapłonowego, przeczyścić platynki. Krzywka jest ciekawostką, ponieważ nie posiada klina, jest tylko na stożku zamontowana na wał korbowy. Aparat zapłonowy jest przykręcony na stałe, zapłon reguluje się najprawdopodobniej ustawieniem samej krzywki. Jeszcze nie przeglądałem dokładnie dokumentacji, którą posiadam, dostałem razem z motocyklem. Oryginalny manual i katalog części i kluczy.
Dostałem również w częściach 3 kondensatory, dwie używane cewki, kondensatory również używane. Na razie zająłem się wymianami cewki, ponieważ impuls na cewkę szedł, więc zająłem się cewką. Jedna z trzech cewek w końcu udało się trafić na sprawną. Iskra jest, więc zaraz pokażę, jak to działa. Tak więc z tej strony tutaj jest kluczyk 14. Świeca na kabelku jest zamontowana. Spróbujmy zakręcić silnikiem, wkrętareczką. Zobaczmy, czy teraz uda się iskrę wygenerować. Coś tam się dzieje, ale nie do końca. Ale iskra jest. Tak więc pomalutku do celu. Zapraszam na kolejny materiał. Szybki update. Tu. Zdemontowałem platynki. Wymyłem je porządnie. Przeczyściłem solidnie papierkiem, bo były mocno nadpalone i tam tkwił problem. Także w tej chwili iskra jest. I co? Dalej do dzieła. Powodzenia.